Pokój i dobro, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo się cieszę, że jesteście, bo to właśnie dzięki Wam nasze spotkanie nabiera właśnie tej wartości, radości i mamy wspólny cel, być blisko Pana Jezusa. Dlatego bardzo się cieszę z tego, że jako jedna rodzina Chrystusowa możemy się tutaj spotkać. Serdecznie pozdrawiam wszystkie wspólnoty Eucharystycznego Ruchu Młodych. Bardzo serdecznie witam i pozdrawiam Kamienną Górę, Witków, Jawor. Serdecznie pozdrawiam i bardzo też dziękuję naszą lokalną chojnowską wspólnotę, która dzisiaj też animuje śpiew. Bardzo dziękuję również animatorom, wychowawcom, a także waszym duszpasterzom za to, że umożliwili wam przyjazd tutaj i
Módlmy się. Służbie, albowiem szczęście trwałe i pełne możemy przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna.
I muszę wam powiedzieć, że wtedy ważną osobą w Polsce kto był? Pius jedenasty, bo był wtedy nuncjuszem apostolskim w Polsce. Wy nie jesteście przypadkowi i nie jest przypadkowo to, co się dokonało w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym. Powstała pierwsza grupa Eucharystycznego Ruchu Młodych, która się nazywała Krucjatą Eucharystyczną i powstała gdzie?
Gdzie? Chodzi o Polskę. My mówimy o Polsce. We Francji powstała w tysiąc dziewięćset czternastym idea powstała właśnie w Lourdes. Tam na klęcząco powstała idea Eucharystycznego Ruchu Młodych w tysiąc dziewięćset czternastym. A w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym mówimy o Polsce. Pojawia się pierwsza grupa Eucharystycznego Ruchu Młodych. Kto ją założył? Święta Urszula Ledóchowska, siedemnastego maja w Pniewach. Dlatego też przygotowujemy się do setnej rocznicy powstania Eucharystycznego Ruchu Młodych. Gdzie? W Polsce. I wszyscy już rozumiecie, po co tu jesteśmy. I teraz tak. My jesteśmy w Chojnowie. Po co w Chojnowie jesteśmy? Mamy tu wodza, mamy wodza, księdza Przemysława, który jest dzisiaj moderatorem. Kiedyś ja byłem tym moderatorem, dzisiaj jest on tym moderatorem, żeby było jasne. I co tu będzie w tym Chojnowie? No tu ksiądz przygotował, coś tu przygotował, coś tu przygotował. Co tam jest, co tam jest? Co tam jest? Co tam jest?
Dzień wspólnot?
Co tam jest? Co tam jest koło tabernakulum? Podejdźcie tam, podejdź, podejdźcie tam i zobaczcie, co to jest. Podejdźcie tam i zobaczcie. Przybliżcie się tam, Pan Jezus wam nic nie zrobi. Idźcie zobaczyć, co tam jest. Tam przy tabernakulum. Proszę zobaczyć, co to jest. Co tam jest? Hmm? Co tam jest? Nie. To nie jest Maryja. To jest Imelda. I co tam jeszcze jest? Co tam jest po lewej stronie? Relikwia. Co to jest relikwia? No, co to jest relikwia? Idziemy do ławki. Wszystko muszę was nauczyć dzisiaj. Co tam, co to jest relikwia? Co to jest relikwia? Co to jest relikwia?
Całego świata.
Kawałek ciała świętego. Kogo? Imeldy. Kto to jest Imelda?
Patronka dzieci pierwszokomunijnych.
Tak, ale co to jest? Kto to jest? Skąd się tu pojawiła? Co to jest dla nas? Bardziej kto to jest dla nas? Ale święta. Błogosławiona to jeszcze nie jest święta, ale, ale prawie święta. No. No i co, co, co? No. Wszystko wam to wytłumaczę, żebyście bronili tego. Proszę. Patronem jest kogo? Eucharystycznego Roku Młodych? Nie.
Dzieci komunijnych. Ona jest w Polsce patronką, czy gdzie? Wszędzie. A po co my tutaj ją czcimy? Bo ona tutaj jest. I ona ma stać się kim dla nas tu, w Chojnowie? Dobrze, już powiedzieliście to przed chwilą, tylko powtórzcie. Patronką jest. Ale jeszcze Eucharystycznego Ruchu Młodych, którego? Jakiego? Naszej, naszej diecezji, czyli was wszystkich. Popatrzcie, widzicie tam to, co tam się tam dzieje, co tam jest tam brudno, już jest brudno, już jest ładnie, nie? Co tam będzie? Tam będzie ołtarz, w którym będą relikwie błogosławionej Imeldy. Tam właśnie będzie wśród dziewic znanych również Imelda. Jak już przyjedziecie następnym razem, to tam będzie wielki ołtarz i tam będzie ołtarz kogo? Błogosławionej Imeldy. Fajnie. Cieszę się bardzo, wszystko już rozumiecie, dlatego tu jesteśmy, dlatego tu się modlimy, aby przygotować się do tego wielkiego wydarzenia, które tutaj będzie ogłoszona Imelda, patronką nas tutaj, Eucharystycznego Ruchu Młodych Diecezji Legnickiej, i przygotowujemy się do setnej rocznicy powstania Eucharystycznego Ruchu Młodych w Polsce.